Batalionu Logistyczno-Inżynieryjnego Polskiego Kontyngentu Wojskowego Tymczasowej Administracji ONZ w Kambodży z dnia 19 października 1993 roku. Za nienaganną służbę w misji pokojowej w Kambodży na wniosek naczelnego dowódcy wojsk UNTAC sekretarz generalny ONZ odznaczył medalem w służbie pokoju po raz pierwszy major Jastrzębski Jerzy, major Olczak Czesław, kapitan Leszczyński Tadeusz, kapitan Mańczak Jacek, kapitan Pachla Jerzy, kapitan Twarowski Ireneusz, kapitan Wiatrowski Jerzy, porucznik Dziura Jan, porucznik Pawlak Cezary, porucznik Pawlak Tomasz, Chorąży Borkowski Mirosław, chorąży Sydzik Bogdan, chorąży Drabant Józef, chorąży Jaksa Andrzej, chorąży Galbarczyk Henryk, chorąży Klimek Krzysztof, chorąży Kozicki Jan, chorąży Leszek Roman, chorąży Mazur Marek, chorąży Owczarz Krzysztof, chorąży Pilarek Bogdan, chorąży Stenzel Daniel, sierżant Bąkowski Eugeniusz, sierżant Balcerzak Stanisław, sierżant Wodek Ignacy, sierżant Bury Henryk, sierżant Chojnicki Andrzej, sierżant Daszko Antoni, sierżant Łużniewski Mirosław, sierżant Frąckiewicz Roman, sierżant Gołębiowski Marek, sierżant Górski Grzegorz, sierżant Jarzębowski Stanisław, sierżant Kaczmarek Grzegorz, sierżant Kluska Janusz, sierżant Kozłowski Władysław, sierżant Litnerowicz Ryszard, sierżant Litwinowicz Adam, sierżant Łopaciuk Adam, sierżant Łukaszewski Zbigniew, sierżant Makowski Krzysztof, sierżant Matuszewski Paweł, sierżant Nosek Krzysztof, sierżant Owczarek Roman, sierżant Patoleta Zenon, sierżant Pawłowski Roman, sierżant Praski Zbigniew, sierżant Przybylski Kazimierz, sierżant Rafalski Kazimierz, sierżant Rudyk Bogusław, sierżant Suszka Stanisław, sierżant Wojda Andrzej, sierżant Wolski Krzysztof, sierżant Zarębski Sylwester, sierżant Zgorzelski Damazy, sierżant Ziemiński Edward, sierżant Żuchowski Jacek, sierżant Żurakowski Wojciech, sierżant Śledzik Ryszard, sierżant Kotkiewicz Jacek, kapral Augustyniak, kapral Mamczur Marcin, kapral Sienkiewicz Ryszard, szeregowy Bębenek Artur, szeregowy Boniewicz Tomasz, szeregowy Brzeziński Mariusz, szeregowy Czerniachowski Tomasz, szeregowy Daszkiewicz Jerzy, szeregowy Jakielski Wiesław, szeregowy Kisielski Jakub, szeregowy Kokorniak Jerzy, szeregowy Krygier Mariusz, szeregowy Krzanowski Jacek, szeregowy Lenart Zbigniew, szeregowy Lisowski Andrzej, szeregowy Matuszewski Włodzimierz, szeregowy Michalski Bogusław, szeregowy Mroczkowski Andrzej, szeregowy Murmiło Tomasz, szeregowy Oleszczuk Robert, szeregowy Krzeszewski Wojciech, szeregowy Przybylski Andrzej, szeregowy Sylweszczak Wojciech, szeregowy Szczepaniak Wojciech, szeregowy Świder Piotr, szeregowy Werla Robert, szeregowy Witkowski Mariusz, szeregowy Wojciechowski Krzysztof, szeregowy Wójcik Sławomir, szeregowy Zakrzewski Maciej. Rozkaz podpisał dowódca podpułkownik dyplomowany Kazimierz Zawiliński.
Przyjechała 3 miesiące temu i swoim zaangażowaniem, swoją inicjatywą, poświęceniem w wykonywaniu obowiązków w pełni zasłużyła na wyróżnienie w postaci medalu w Służbie Pokoju. Służba w Kambodży dla polskiego żołnierza nie była łatwą służbą. Były różne warunki klimatyczne, terenowe. Sytuacja militarno-polityczna też była niepewna, ale mimo tych wszystkich trudności wzorowo wykonaliście postawione przed wami zadania.
W pełni zasługując na najwyższe słowa uznania. Można bez przesady powiedzieć, że całe powodzenie operacji, tej olbrzymiej operacji, zależało od logistyki, zależało od waszej pracy, od tego, czy wszystkie środki do życia, jak woda, paliwo i inne, będą dowiezione na czas. Wykonaliście to wzorowo, godnie, kontynuując tradycję żołnierza polskiego, który pełnił różne pokojowe misje w różnych zakątkach świata. W dniu dzisiejszym zostaniecie odznaczeni medalem w Służbie Pokoju. Medalem, który zbliży was, połączy was z tymi wszystkimi żołnierzami, którzy pełnili, pełnią lub będą pełnili służbę w różnych rejonach świata. Dołączycie do rodziny laureata Nagrody Nobla. To nobilituje, więc noście ten medal z honorem. For all distinguished guests, on behalf of myself and Polish contingent, I'd like to thank you for all your support and cooperation. It was a real pleasure and satisfaction to work with you. Thank you very much.
Baczność! Raz!
Jest mi ogromnie miło, że mam okazję uczestniczyć w tej uroczystości, która ma dla mnie charakter podwójny. Przede wszystkim mam przyjemność uczestniczyć w dekoracji tym zaszczytnym i tak nieczęsto noszonym przez żołnierzy Wojska Polskiego medalem za służbę w misjach pokojowych ONZ, tak dużej grupy żołnierzy naszego wojska. Chcę im w związku z tym przede wszystkim bardzo serdecznie pogratulować, a Jeszcze bardziej podziękować w imieniu nie tylko swoim własnym, ale przede wszystkim w imieniu władz naszego kraju, z prezydentem na czele. Dziękuję wszystkim tu obecnym za tak wspaniałe wykonywanie obowiązków, które nie były łatwymi obowiązkami i z tego wszyscy sobie zdają sprawę. Nie tylko wy, którzy musieliście się z nimi codziennie zmierzać, ale i my, którzy obserwowaliśmy z wielkim przejęciem waszą działalność. Pan pułkownik Marczur powiedział już, jakie znaczenie miała logistyka dla powodzenia tej operacji. Powiedział również, jak różne chwile ciężkie momentami, chwile niepewności wszyscy tutaj przeżywaliśmy. Ambasada Rzeczypospolitej Polskiej w Phnom Penh była zawsze z wami duchem, jeśli nie mogła być obecna fizycznie w osobach jej przedstawicieli. Zawsze bardzo szczegółowo śledziliśmy przebieg waszej służby i przekazywaliśmy nasze wyrazy uznania nie tylko wam, kiedy nadarzała się potem okazja, ale również naszym przełożonym i waszym jednocześnie przełożonym. Więc gratuluję bardzo serdecznie tym wszystkim, którzy zostali dzisiaj odznaczeni. Życzę wam sukcesów w dalszej służbie dla Polski. W szczególności mam nadzieję, że dla tych z panów, dla których była to pierwsza misja pokojowa, nie była to ostatnia misja pokojowa. I życzę, abyście z równym zapałem, z równym oddaniem mieli jeszcze okazję w tych zaszczytnych misjach pokojowych Organizacji Narodów Zjednoczonych uczestniczyć. Jak powiadam, dzisiejszy moment jest dla mnie momentem szczególnie uroczystym i szczególnie wzruszającym, dlatego że przypada na ostatnie dni naszej polskiej, mam na myśli kontyngent wojskowy, obecności w Kambodży. Przypuszczam, że jest to ostatnia okazja, abym w związku z tym moje podziękowania skierował również w kierunku tych wszystkich, których tutaj nie ma, którzy już wyjechali z Kambodży. Proszę panów o przekazanie jeszcze raz moich Bardzo serdecznych podziękowań i wyrazów uznania wszystkim waszym kolegom i przyjaciołom, którzy przed wami opuścili Kambodżę. Pragnę skierować moje szczególnie gorące wyrazy podziękowania i uznania pod adresem dowództwa kontyngentu, pana pułkownika Mamczura i pana pułkownika Zawilińskiego, którym chciałbym przy tej okazji również bardzo gorąco i serdecznie podziękować za tę ciężką, wielomiesięczną służbę w Kambodży, życząc im również wszelkich sukcesów w dalszej działalności zawodowej. Dziękuję jeszcze raz, dziękuję za to miłe i zaszczytne dla mnie zaproszenie. Życzę szczęśliwego powrotu do kraju i szczęśliwego spotkania z rodzinami, przyjaciółmi i najbliższymi.
Rusz!
Yes.